Witaj, jestem Kamil, a Ty oglądasz temat tygodnia z rynku Forex. Głównym tematem w tym tygodniu jest ropa. W poniedziałkowy poranek wartość kontraktów terminowych na ropę Brent w krótkim czasie spadła o 6%. Później wzrastając jednak do poziomu 41,29 dolara za baryłkę. Ostatecznie zatem ropa straciła 4,2% w stosunku do poprzedniego rozliczenia. Od połowy 2014 roku cena ropy spadła o 70% ze względu na ogromną nadpodaż związaną z trwającą na rynku ropy wojną cenową. Miejsce miał również spadek cen walut, w tym dolara kanadyjskiego oraz dolara australijskiego. Japoński jen natomiast przyjął bezpieczną pozycję, dokładnie tak jak przewidywano. Przyjrzyjmy się bliżej wydarzeniom z ubiegłego tygodnia. W minioną niedzielę liderzy OPEC spotkali się w Katarze, aby przedyskutować możliwości zamrożenia podaży. Jednak rozmowy te szybko zakończyły się fiaskiem, gdyż Arabia Saudyjska zażądała, aby porozumienie objęło również Iran. W spotkaniu istotne znaczenie miała regionalna polityka. Wszak Iran i Arabia Saudyjska od dawna konkurują między sobą o wpływy na Bliskim Wschodzie. Wobec niepomyślnego zakończenia rozmów istnieje realna obawa, iż kraje wydobywające ropę zdecydują się jeszcze bardziej obniżyć ceny, co doprowadzi do kolejnych minimum. Istotnym problemem jest również to, iż Arabia Saudyjska oraz Rosja wydobywują rekordowe ilości ropy, a od stycznia zniesienie sankcji na Iran będzie on się starał o wszelką tutaj działalność, jeżeli chodzi o udział na rynku ropy. Choć niektórzy analitycy nie przewidują powrotu ropy do poziomu 27 dolarów za baryłkę, wydaje się, iż surowiec ten jeszcze przez pewien czas pozostanie pod presją. W związku z wydarzeniami na rynku ropy kurs dolara australijskiego stracił 1%, osiągając wartość 0,7594 dolara. Natomiast kurs dolara kanadyjskiego spadł podobnie o 1% do poziomu 1,2986 dolara. W odpowiedzi na niepokojące wydarzenia inwestorzy zdecydowali się wykupować jeny, przez co kurs tej waluty wobec euro ruszył w stronę szczytowego pułapu ostatnich 3 lat. Za 1 euro płacono nawet 121,71 jenów, czyli najmniej od 4 kwietnia 2013 roku, gdy Bank Japonii ogłosił program ilościowego luzowania polityki pieniężnej. Kurs jena wobec dolara wyniósł 107,63 jeny za jednego dolara, wynosząc się na niemal szczytowy poziom ostatnich 18 miesięcy. W nadchodzącym tygodniu warto zapoznać się z kalendarium finansowym dostępnym na stronie easyMarkets, ponieważ w tym tygodniu opublikowane zostanie wiele informacji.
Pamiętajcie szczególnie o tym, iż w czwartek poznamy wielkość sprzedaży detalicznej w Wielkiej Brytanii oraz decyzję Europejskiego Banku Centralnego dotyczącego stóp procentowych. Wygląda na to, że mamy przed sobą ekscytujący tydzień. Niektórzy inwestorzy zapewne pozostaną przeczekać okres rynkowej niepewności, natomiast inni wykorzystają go jako okazję. Jaka jest Wasza strategia na ten tydzień? Prosimy o Wasze opinie i komentarz poniżej. Jestem Kamil, a Ty oglądałeś Temat Tygodnia z rynku Forex.